I mamy ponownie piękną pogodę. Jedziemy sobie w tamtą stronę właśnie. A okolice mamy tutaj taką ładną. Soczysta, piękna zieleń. Pogoda 25 stopni. Wcześniej troszeczkę padało, ale to był krótki, przelotny deszczyk. Troszeczkę większy deszczyk zapowiadany jest przed 17. No, do tego czasu mam nadzieję, że przejedziemy około 60 km. Jest pogoda praktycznie idealna na rower. Piękna okolica. Cóż można chcieć więcej? Dla zdrówka trzeba się troszkę zmęczyć.
Tam pada, nie?
Tak. Tak. Tutaj dokładnie, gdzie pokazuję, gdzie te drzewka, to pada.
Tak się przesuwa.